Wstępnie ogarnięte, czyli zasłonięte drzwi, okna. Na okna stosuję bezbarwną, jak najbardziej bezbarwną folię i jak najbardziej grubą. To jest akurat delfinowska. Dobrze się do tego nadaje tynkarska delfinowska. Parapety zabezpieczone podwójnie jakimiś starymi gazetami najpierw, a folią następnie po wierzchu. Przy oknach są jeszcze oryginalne taśmy. Zostawiłem sobie właśnie po to te naklejki od strony wewnętrznej, od strony chałupy. Gdybym je zostawił od zewnątrz, no to już mogłyby być nie do zdjęcia od słońca, a z tej strony nic im się nie wydarzy i mogą być do tak jakby zakończenia remontu. Oczywiście zostawiłem je, jeżeli były naklejone do samego kraju okna. Jeżeli brakowało, no to nalepiłem i tak swoją taśmę foliową zewnętrzną, to jest zewnętrzna też delfinowska. Natomiast już samą folię przykleiłem jeszcze raz taśmą, tym razem wąską, tą papierową, też delfinowską. Dlaczego będę chował rury w ścianę? Przecież rury grzeją. Ano właśnie dlatego, że przy uchwytach powstaje zawirowanie powietrza i ciepłe powietrze niesie za sobą kurz. I tak to wygląda, nie? Estetycznie po kilku latach bez malowania. U dołu nie, bo jest rurka chłodniejsza zawsze, ale tutaj gdzie jest cieplejsza rurka, czyli ta zasilająca. No tutaj jest kurz ten, który jest w mieszkaniu, który fruwa. On osiada na wszystkich powierzchniach poziomych, no i później jest z ciepłym powietrzem unoszony i chwyta się ścian. To raz, no a dwa, plątanina rur na wierzchu, jednak nie te czasy. A to, że nie będzie trochę grzało, no to trzeba będzie podłożyć trochę więcej do pieca i tyle. Tym bardziej, że myślę, że tutaj jak zrobię tą podłogówkę, to będzie grzane głównie tą podłogówką. Tak coś czuję.
Także tak, ja mam poprzygotowywane, odkręciłem wszystkie gniazdka, to już zostanie na czas samego malowania. Jeszcze tutaj poprzyklejam trochę taśmy, tam też pozasłaniam, żeby nie zapieprzyć tych blaszek do kontaktu, żeby było przewodzenie cały czas. I zrywam panele, listwy też mam zdjęte, zrywam panele, odkrywam pod spodem no, tą wylewkę, beton mam przygotowany do kucia. Grzejników nie zasłaniam, bo one będą demontowane i tak sobie je wyniosę. Przedmucham kompresorem na zewnątrz i jeżeli będzie trzeba, no to nawet umyję wężem. Światełka na razie zostają, do samego malowania będą wyjęte. Sufitu nie będę tutaj przerabiał. Tutaj na zewnątrz jest też podświetlenie. To wszystko zostaje, tu już kwestia tylko pomalowania jakichś ewentualnych rys, czy coś dojrze, no to to będzie tylko do naprawy ściany. Jeżeli wyleję nowy, jeszcze tutaj nie wiem, czy będę kładł półsuchy beton, czy zamówię sobie chłopaków z firmy tutaj lokalnej, żeby mi wylali anhydryt. To jeszcze jest do przemyślenia, do rozkminienia. Muszę przeliczyć, ile jedno, ile drugie będzie kosztować. W każdym razie, no, jeżeli podłoga pójdzie te 3-4 cm w dół, no to będzie brak na ścianie, także będę musiał podlepić tylko wokół najpierw tynkiem gipsowym, a dopiero później troszkę gładzią przelizać. No bo tam będzie brak, na pewno tam będzie brak. Co jeszcze? Tyle na razie. Zrywam podłogę. Widzimy się w kolejnym wejściu.
Przesłona dała radę, dziureczka dała radę. Bezpośrednio tutaj sypałem na przyczepkę. Nie mam zdjęcia, nie pomyślałem o tym, żeby jakiekolwiek zrobić. Już mam odkurzoną dziurkę. Teraz podszaluję sobie i zalepię i po sprawie. Będzie można folię zdjąć i zabierać się za dalsze prace.